Cześć widzowie, dzisiaj sobie pojadę na wycieczkę z VECO
Hejo.
i ze Szczerbatkiem.
Buga, buga, być.
Być, być.
Być. Buga, buga, być, być.
Dobra, musimy zbudować chyba na początku samochód.
Mam latarkę.
Patrzcie, to jest nasz piękny samochód, tylko
Dobrze wiemy, co robić, bo graliśmy w to dużo, kilka razy.
VECO ostatnio był na zakupach i trochę zepsuł nam samochodzik, ale to trudno.
Ja już.
No.
Jak się to wstawiało?
Dobrze się stawiało. Nie wiem, łóżko...
To było F?
Czemu my nie mamy łóżka ani w ogóle tego do wyczyszczenia samochodu?
No bo nie umiem.
No sprzedałem, bo nie miałem pieniędzy.
Jak to zmienić?
Jezu.
Powiedzcie, pod jakim przyciskiem.
To mówiłem, żebyś se ten jeden dzień odpuścił tego browarka.
Jo, mamy przyczepę.
No mamy, VECO zamontował.
Ile w ogóle to był tu niedawno update. I teraz tu są mega fajne rzeczy dodane.
W szopie?
Wiem, że są fajne rzeczy dodane, bo będziemy losować Formułę 1. Będę robił losowanie to. To będziemy 1000 jakiś tam monet. Będziemy robić losowanko. Bo jest spinę dodaję jakieś. Weź tą oponę, rzecz.
Nie.
Czekaj.
<laughs> Okej.
Mówię do mnie, nie do ciebie.
Ło! Ło! Nara chłopacy, odlatuję!
Wroteczek, wroteczek, wroteczek.
Ło!
Wroteczek.
Ło! Patrz do góry!
Gdzie ty jesteś?
VECO! VECO, patrz do góry!
Idź tu. Wrotek, idź tu.
<laughs>
No, do...
Nie.
Dawaj, o, ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Jak ty poleciałeś?
Masz ogór... To... Przestań, przestań, no.
Jak ty poleciałeś?
Latające
Daj,
Patrz, masz
drzwi.
ja też chcę, ja też chcę.
ogórka. No masz ogórka.
Ja też.
Masz ogórka, czekaj.
Jak się lata?
Jedz.
A!
Ja latam!
Dobra, widzowie, wrócimy do was.
Ja nie jadę, ja chcę jeździć.
Widzowie, ja nie potrzebuję samochodu.
Ja chcę drzwi!
A co potrzebujesz, kurde?
Ła. Ziu, ziu. Kurczę, drzwi mi nie działają.
No oddaj te drzwi!
Nie, czemu drzwi się zepsuły? O, działają, dobra, nie. Co? Ło, nie. Ja. Ło.
O.
Ale fajne drzwi. Zrobię poradnik wam. Musicie stanąć na te drzwi i spację klikać.
Masz gąbkę? Gdzie jest gąbka? Czy to jest? Tak, sprawdzamy.
A dasz te drzwi?
O, działa.
Nie, to przyjdź na jakieś 400 metrów.
Ej.
A jak przyjdziesz, to ja już będę pewnie na 1000.
Co kurde?
To jest bardzo szybki środek transportu.
Nic nie zrozumiałem.
No ja mam 500 metrów.
Dobra, powracaj, bo idziemy teraz.
Mam drzwi! Nie działało.
Nie.
Te drzwi nie działają, łe.
Ja nie chcę do was <laughs> wracać. Możemy...
Wracaj natychmiast.
Trzeba zrobić chyba kolejną rundę.
Wracaj do grania.
Potrzebujemy zrobić kolejną rundę? Dobra, wracam. Wrócę do nich, widzowie.
Bez niego.
Widzowie, oddałem mu
Ja latam!
Ej.
to drzwi od to i to ja. Vecco musimy jechać bez niego chyba, bo on jest skupiony.
No. Kurde.
Ja lecę!
Pomocy.
Jestem Harry Potterem! Jestem Harry Potterem, panowie.
Widzowie, bo on naprawdę
Jesteśmy najszybsi.
on oszalał. Co to było? Ej! Halo! Ale nie na masce. Ja to za kamień jakiś. Jak coś to...
Moje drzwi!
Byłem na 600 metrów i żadnego domku.
Dawaj, dawaj! No kurde, prawie.
Jakie to szybkie jest!
No szybkie, szybkie. Dobra, widzowie, to jest trochę nudny moment, więc wam zrobię cięcie.
Jakiś domek.
Dobra, widzowie, wracam już. Mamy domek pierwszy, patrzcie.
Jakieś mutanci!
Mutanci, oni są bardzo mili, tak, tak, no, Szczerbatek. Daj im swoje
Trzeba
Jak wiecie, że ja to z wami kiedyś grałem raz.
itemy. Na pewno przyjmą. Dobrze.
Dobra, łazimy. Czekajcie, tylko nie podchodźcie do mutantów.
Mutant! On podejdzie.
Dzień dobry, panie Andrzeju! Ja chciałem się powiedzieć.
Nic nie widzę, kurde.
A! Tu jest kolejny pan Andrzej!
Nie!
Pan Andrzej mnie bije. A!
Dobra, mamy coś. O, ej, ej, co widzę, co widzę? O, tu są mega same fajne rzeczy. Idź to,
Spokojnie, ja ich wziąłem.
możecie ich, ej, czekaj, mogą powiedzieć do mnie? Będzie babach.
Chodź, to podejdź do nich.
No dawaj.
No podejdź do nich!
Ale się rozwali auto. Mam TNT.
No to podejdź i odciągnij od auta.
Widzisz? No tylko jeden teraz mnie zabije, możesz też iść. Idź nim.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodź, Andrzej. Zabijaj Andrzeja!
Czekaj.
Obu Andrzejów zabij! Zabij! Dziękujemy za to poświęcenie. Ej, bo tu jest dalej jeden mutant.
Nie. A VECO zginął.
VECO ożył się, ponieważ masz 3 darmowe revive'y.
Ej, właśnie.
You traveled far as 1178 meters. Free revive.
O, tam jest kolejny dynamitos.
Kurde. A, to <laughs> tylko ty nie masz już tak dużo. Daj mi, lepiej daj mi, lepiej daj mi, lepiej daj mi.
Dobrze.
Daj mi, daj lepiej mi.
Ja drzwi do plecaka schowam, jak się da.
Ale już się odpalił. Tak. Jest.
Dobra, teraz patrzymy. To jest dobre. Jakie dobre rzeczy.
Mam nowy ten.
O, jaka fajna.
Ej, a latarka będzie potrzebna?
O, ej, co ja widzę? Co znalazłem? Co, ja chcę pojeździć. O! <laughs> Tylko ode mnie. A co to jest?
O!
Jak?
Ale ty może?
I Wrotek to się nagrywa?
Tak, to się już kameruje.
Idź tu, idź, czekaj, idź tu. No daj, idź tu.
Ej, widzowie, patrzcie na mnie! Widzicie mnie, chłopaki?
Widzowie cię nie widzą.
Ty, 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 ty. Harry Potter!
O. Ej, coś widzę fajnego.
Tu, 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 tu. Ej, katanę mam.
Ej, jest mi bardzo smutno, że tych drzwi się nie da do plecaka schować, tak to...
Ej, katana jest fajna?
A, tak, nie można zabić zombie. Jeszcze jeden, <laughs> naprawdę. Mamy dwa.
O.
Oddaj moje drzwi!
Teraz już ich nie będziesz miał, będziesz musiał z nami jechać samochodem. Ło, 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 o, ja nie chcę!
Co to za dźwięk?
Chwila, ja muszę do was wrócić. Masz tu, Szczerbatek, swoje drzwi, proszę. Gdzie jeszcze?
<laughs>
<laughs> Mam pomysł. Ej, Szczerbatek. Masz. Dobra.
Dobra, kolorujemy nasze autko.
Wrotek!
Ale było słychać coś, czego nie chciałbym, żeby widzowie słyszeli. Bo tak.
A, burza!
Nie przypominam sobie.
Do autka wszyscy!
Do autka.
Czemu?
O, dobra, ty nie musisz. No, lataj sobie dalej tym swoim dywanikiem. Tak, tak. W sensie ten, drzwiami.
Jakby.
Dobrze, widzowie, to chyba by było na tyle z tego domku. Wrócę do was po cięciu. Tak się składa, że Veko zauważył sklep.
Pierwszy raz widzę.
A Szczerbatek sobie musiał iść.
No. Shop, naprawdę shop.
Ej, no, co jest? Tylko tam pewnie będą mutanty. A nie, czekaj, bo ty jesteś ten, samuraj. Właśnie, katanę znalazłem. Widzowie.
Jestem samurajem ninja, pał, pał, pał.
Ninja pop.
Jaki fajny sklepik, pierwszy raz widzę.
Jezu, ja jestem bardzo głodny w tej grze. Dobra, ciekawe.
Tak, czekaj, od początku. Czekaj, nie właśnie tam, proteczek.
Ej, tu jest człowiek!
To człowiek? A, to dobra.
Tu nie ma mutanta.
Dzień dobry. O, to ej, ej!
Burgerek!
Szybko, właśnie tu.
Ała! Co się stało? Wiesz co, chyba nie można było jeść tego burgerka. Może, znaczy, może nie zapłaciliśmy.
Ale dobra, mamy chwilę odrodzenie, ale kurczę.
A bo my nie zapłaciliśmy!
A.
O Jezu, okradliśmy sklep i nas zabił. Kradnięcie jest złe. Kurczę.
Dobra, ale możemy się odrodzić, mamy drugie odrodzenie.
No ja podobno mam 3 odrodzenia. Ciekawe, czy mam. O, free revive.
Free revive.
Co się stało?
Kurde, jeśli... Co?
Gdzie ja jestem?
Widzę brzucho wrotka.
Ej, a on nas dalej będzie bił? Tak, bije mnie. Ej, zabił mnie znowu.
Słuchaj.
Nie można bić, bo to jest jak już
A, zrobię zdjęcie i dam widzowie zobaczyć, gdzie ja się zaspawnowałem.
To daj zdjęcie widzom. Co się stało? Może mam jeszcze jednego free revive'a. O, mam jeszcze jednego free revive'a.
Jakby ty masz, ale ja mam taki fajny spawn.
Czy ty jesteś w Voidzie?
Jakby nie.
No to ma taki daleki zasięg! Nie, dobra, widzowie, to chyba będzie już koniec tego odcinka.
No, pa, pa!